Witam serdecznie. Jestem teraz w Gdyni Chylonii. Plan jest taki, żeby pójść na piechotę na Hel. Mam do przejścia około 80 km. Teraz jest sobota rano, ostatni weekend maja. Mam nadzieję, że jutro w godzinach popołudniowych mniej więcej stanę na cyplu helskim. Dzisiaj chciałbym dotrzeć mniej więcej do okolic Władysławowa, może troszeczkę dalej. Natomiast jutro kontynuować wędrówkę wzdłuż całej Mierzei Helskiej, aż do samego jej końca. Zapraszam. Pierwszy punkt wycieczki zaliczony. Gniazdo sokołów wędrownych na kominie elektrociepłowni w Gdyni. Młode wykluły się koło połowy kwietnia, więc generalnie są już duże, prawdopodobnie podejmują już pierwsze próby lotów, ale jeszcze trzymają się gniazda. No niestety jest strasznie daleko, no ale coś tam widać. O, macha skrzydłami ładnie. Ćwiczy młody. Najmniej atrakcyjny fragment wycieczki, myślę, mam za sobą. Udało mi się dotrzeć do brzegu Zatoki Puckiej. Zajęło mi to mniej więcej 2 godziny. Jest teraz godzina mniej więcej 7:30. Teraz zjem śniadanie, chwilę odpocznę i będę ruszał w dalszą drogę. Ogólnie to mocno wieje, mam nadzieję, że będzie coś słychać oprócz wiatru.
Pozdrawiam kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego.
Jestem teraz w okolicach wsi Osłonino. Minąłem właśnie rezerwat Beka. Myślę, że udało się zobaczyć kilka interesujących gatunków ptaków. Generalnie Beka to zbiorowisko słonnych łąk, trzcinowisk, szuwarów, również wydm. Nad Zatoką Pucką, w okolicach właśnie Osłonina, w okolicach ujścia rzeki Redy do Zatoki Puckiej. Takim sztandarowym ptakiem, który przynajmniej mi najbardziej kojarzy się z rezerwatem Beka, jest pliszka cytrynowa. W ogóle pierwsze lęgi tego gatunku w naszym kraju zostały odkryte w połowie lat 90. właśnie w tej okolicy. I generalnie pliszki cytrynowe zwiększają swój zasięg w Polsce, zwiększają swoją liczebność w Polsce, natomiast na pewno Beka i okolice to wciąż jedna z jego największych ostoi w naszym kraju. Jednak nie zawsze tak było. Kiedyś Beka była znana przede wszystkim ze znacznej populacji lęgowej biegusów zmiennych, aczkolwiek teraz biegusów zmiennych lęgowych już tutaj nie ma. Można jedynie spotkać w czasie migracji wiosennej lub jesiennej. Za główną przyczynę takiego stanu rzeczy podaje się przede wszystkim zaprzestanie wypasu zwierząt gospodarskich, co niekorzystnie wpłynęło na środowisko, spowodowało rozwój roślinności i miejsce przestało być tak odpowiednie dla biegusów zmiennych. Natomiast jest to pewnie tylko część prawdy, ponieważ wycofywanie się biegusów zmiennych można było obserwować w ostatnim czasie nie tylko w Bece, ale również w innych rejonach Polski, na innych lęgowiskach w Polsce, ale również w krajach ościennych, na Litwie, na Łotwie. Niekoniecznie każde z tych miejsc zmieniło się w sposób znaczący w ostatnim czasie. Wpisuje się to też taki szerszy trend wycofywania się ptaków siewkowych, generalnie zmniejszania się populacji ptaków siewkowych, takich jak czajka, jak rycyk, krwawodziób, kulik wielki. Przyczyn takiej sytuacji jest przynajmniej kilka. Po pierwsze, na pewno presja ze strony drapieżników, takich jak na przykład norka amerykańska, która zwiększa swój zasięg, zwiększa swoją liczebność. Poza tym zmiany środowiskowe, tak jak mówiłem, zaprzestawanie koszenia łąk, zaprzestawanie wypasu zwierząt gospodarskich, melioracja, osuszanie, urbanizacja, to wszystko ma na pewno zdecydowanie niekorzystny wpływ na populację tych pięknych ptaków. No dobrze, jest godzina 11 mniej więcej. Myślę, że tempo wędrówki mam cały czas dobre. Chwila przerwy i będziemy ruszali dalej.
Dotarłem do Władysławowa, więc plan minimum na dzisiejszy dzień został zrealizowany. Jest kilka minut po 17, więc zostało jeszcze sporo czasu ze światłem słonecznym. Teraz zrobię jakieś zakupy, zjem solidną kolację i ruszę dalej wędrówkę wzdłuż Półwyspu Helskiego, żeby na jutro zostawić sobie troszeczkę mniej kilometrów. Witam serdecznie w ten piękny niedzielny poranek. Jest godzina 5 rano. Ostatecznie dotarłem wczoraj do Chałup, więc do Cypla Helskiego. Do celu mojej wędrówki pozostało mi jakieś 28 km. Myślę, że jeśli nie zdarzy się nic niespodziewanego, to dzisiaj koło południa powinienem osiągnąć mój cel. A tam po drugiej stronie zatoki zaczynałem wczoraj swoją wycieczkę.
Słychać pisklęta sikor, które odzywają się z gniazda w słupku ogrodzeniowym.
Wygląda na to, że dotarłem do celu mojej wędrówki. Doszedłem w końcu do Cypla Helskiego. Jest parę minut po 12. Myślę, że mam za sobą bardzo fajną wycieczkę, która dała mi dużo satysfakcji, dużo wrażeń. Jeśli podobał Ci się ten film, będę bardzo szczęśliwy, jeśli klikniesz łapkę w górę i zasubskrybujesz mój kanał.